Żeby nasz modlitewnik do rąk niech stąpi Duch Twój, dwieście dziewięćdziesiąt, pieśń, jak ożywczy deszcz, Duchu Święty, przyjdź. Jak ożywczy deszcz, Duchu Święty, przyjdź, dotknij naszych serc, rozpal ognia. Podniesiemy o trzy oczka przynajmniej. Dobrze. Jak ożywczy deszcz, Duchu Święty, przyjdź, dotknij naszych serc, rozpal ognia żar. Jak ożywczy deszcz, Duchu Święty, przyjdź, dotknij naszych serc, rozpal ognia żar. Dziś przenikaj nas tchnieniem mocy swej, bądź nam światłem dnia i nadzieją serc. Jak ożywczy deszcz, Duchu Święty, przyjdź, dotknij naszych serc, rozpal ognia żar. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełniał mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i doprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego. Męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu.
Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę, niech moje słowa owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemieniać, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Usiądźcie, ukochani małżonkowie, wygodnie. Z godzinę potrwa konferencja, mamy dobry czas. Odrabiam wczorajszą zaległość. Kończę czwarty, czwarty dzień rekolekcji, a zacznę później piąty. Grzech pierworodny i niedoskonała miłość człowieka powodem wzajemnych zranień w małżeństwie. Teraz jednak spójrzcie na moją miłość. Kocham was nieprzerwalnie, pomimo wielu zawodów, które mi sprawiacie. Bóg chce, aby to była również i cecha naszej miłości małżeńskiej. Nie zważam na nie. Kocham i pragnę miłości dziś. Wczoraj mnie nie obchodzi. Diabeł, żeby nad nami panować, często nas skupia na wczoraj. To jest ta przestrzeń, o którym dziś będzie Bóg mówił dalej, przestrzeń wypominków małżeńskich. Dzisiaj Bóg zabroni wracać do tego, co już było. Bóg mówi jasno, pragnę budować, tworzyć i wznosić. Szatan pragnie burzyć, rujnować i wycinać pień. Przeszłość jest zamkniętą rzeczywistością, która ze swoim bólem przeminęła. Dziś stawiam przed, stawiam wam przed oczy moje, moje, oczy moje, przed oczy moje serce, które kocha jeszcze więcej z powodu waszych cierpień i ofiar, którą dla mnie przyjęliście w małżeństwie. Bóg docenia, że przez sakrament małżeństwa przyjęliście tę ofiarę. To jest dla Niego ogromnym, ogromny dowód waszej miłości i mówi, naśladujcie mnie. Jeśli Mu dziś zaufacie i dokona się to wielkie przebaczenie, Bóg mówi, za to zaufanie chcę was wynagrodzić, sam uzdrawiając wasze małżeństwa. Moje uzdrowienie dokona się przez przyjęcie tego słowa i prawdy, którą ono przynosi, a także przez waszą odpowiedź na to słowo, jakim będzie wzajemne i całkowite i trwałe przebaczenie. Taki plan na dzień dzisiejszy Bóg wyznaczył. Będzie to dzień przebaczenia.
Nie da się przeżywać rekolekcje, kiedy się Pan Jezus łupie chłopom, kobieta przeszczęśliwa. Kiedy łupie je, nieszczęśliwa, nie chce przyjąć. Tak się tego nie da. Usłyszeliście, może jeszcze usłyszycie, morze głębokie słów. Będziecie mieli sobie w domu te teksty. Rozważajcie je sobie. Bóg mówi, że chce uzdrowić wasze małżeństwa. Źródło tkwi w całkowitym i trwałym przebaczeniu. Skoro całkowite i trwałe, to zero, zero tolerancji do wypominek. Wasze zadanie na dziś to przyjęcie prawdy o tym, że bardzo się wzajemnie kochacie. Mimo że trzeszczy nieprawdopodobnie. Wy się kochacie. A jeśli sprawiliście sobie ból, to stało się z powodu waszej niedoskonałości, lęku i egoizmu wpisanego w ludzką naturę. To są te nasze przywary, to jest ten pies, o którym mówi Księga Rodzaju, czyhający u twoich wrót. To jest wkodowane w nas. Niedoskonałość, lęk i egoizm wpisany w naszą ludzką, zranioną naturę. Ale nie jesteśmy niewolnikami ludzkiej natury, bo mamy Boga, mamy Jego łaskę, mamy sakramenty i Bóg mówi, ja to wszystko leczę. Egoizm zawsze, mówi Pan Jezus, każe szukać, szukać własnego szczęścia, a nie szczęścia tego, kogo się kocha. Mimo że się kochacie, kochacie się niedoskonale, bo kochać doskonale to zadanie na całe wasze życie. Kochać doskonale to zadanie na całe życie. To będzie przybywało mądrości, rozumu, doświadczenia. Wcześniej na byle co wybuchaliście, a już tak po pięćdziesiątce, po sześćdziesiątce to już połowę rzeczy nie widzicie i nie słyszycie i nie ma już wulkanu, Wezuwiusza czy innych. Kiedy wydoskonalicie się w miłości, będziecie gotowi na niebo. Jesteście sobie dani, abyście udoskonalając waszą wzajemną miłość, nauczyli się kochać miłością godną nieba. Nawet więc, sprawiając sobie przykrości, służycie sobie nawzajem.
To jest to mysterium iniquitatis. Zrozumieć tajemnicę grzechu, tajemnicę miłości Boga i tego Bożego prowadzenia. Nawet jeśli sprawiacie sobie przykrości, służycie sobie nawzajem. Bo wtedy się więcej kochamy. Dziś to rozumiem. Gdyby nie było takich napięć, nasza, wasza miłość byłaby o wiele mniejsza. Bo jak później chcesz naprawić zło, no to musisz kochać więcej, starać się więcej, dawać więcej. I tego by nie było bez doświadczenia zła. Powtarzam to zdanie. Nawet więc, sprawiając sobie przykrości, służycie sobie nawzajem. Nieraz, kiedy pracowałem z rodzicami, mówiłem im, jak macie żywe dziecko, ono się musi nożem przeciąć. Musi się żelazkiem sparzyć. Musi wziąć łyka wrzątku do ust. Jeśli tego nie zrobi, to popełni później w życiu takie gafy, że nogę mu urwie. Rozumiecie? Wejdzie pod auto. To musi każdy przejść w małżeństwie i to musi być. Stąd Pan Jezus wrażliwiał nas wcześniej. Najgorszy jest pierwszy upadek. I to trzeba umieć pokonać. Musicie przestać się obwiniać, bo każde z was kochało najbardziej, jak umiało. To jest znowu aluzja do wypominków sprzed lat, sprzed tygodni. Było, minęło. Pan Bóg tu wyjaśnia na temat każdego współmałżonka. Jeśli ktoś mniej umiał, to dlatego, że życie, rodzina i okoliczności, w jakich się wychował, nie rozwinęły w nim umiejętności większego i ofiarniejszego miłowania. I tu współmałżonek musi to uwzględniać. Jeśli twoja żona lub twój mąż był cały czas przez rodzica poniżany, że fajtłapa, że nic nie potrafi i tak dalej, to kiedy założy rodzinę jedno czy drugie, chce błysnąć formą. Najpierw pokazać ojcu, że ja coś potrafię. Pokazać żonie. Łatwo jest ocenić, a jak się uwzględni życie, rodzinę i okoliczności, a my takiej wiedzy, jaką ma Bóg, nie mamy, więc bądźcie tacy ostrożni w obwinianiu i osądzaniu.
Stąd mogą być wśród was, którzy nie są zdolni do większego i ofiarniejszego miłowania. Nie dlatego, że nie chcą i że nie kochają. Oni tego nie mają w sobie. Jak to odkryjesz, trzeba to uczyć. Uczyć punkt po punkcie. I to znowu, znowu jest praca na lata. Żeby dziecko nauczyć kochać i być ofiarnym, rodzic potrzebuje około piętnastu lat na ten proces. Do piętnastu roków, roku życia to jest ładowanie tych pięknych przestrzeni w dziecku. Przypomnienie, mówienie, turczenie w kółko. Choćby wrzeszczało, że znam, mama powtarzasz cię, tata, ty tyś radio. Tak, radio i to na długich falach. Powiem wam więcej. Dziś kochacie się bardziej i dużo doskonalej niż w dniu waszego ślubu. Nauczyliście się wzajemnie bardzo wiele. Postąpiliście na drodze miłości, co kosztowało was bardzo wiele. Już wiemy, jakie słowo użyć, co powiedzieć, jak chodzić, żeby nie zdenerwować żony czy męża. Po tylu przejściach, po tylu doświadczeniach. Dziś chcę zachować dla was tę większą i doskonałą miłość, ale odcedźcie od niej ból, który przyćmiewa. Dziś to odcedzanie bólu nastąpi, czy to przez sakrament spowiedzi, a później po nieszporach, poprzez prywatne, w gronie własnym lub indywidualnym przed krzyżem, przeproszeniem, przebaczeniem współmałżonkowi. Odcedźcie od tej miłości ból, który ją, dziękuję, przyćmiewa. Dlatego Pan Jezus mówi dzisiaj prosto, już nie potrzeba wspominać i cierpieć. Chcę samej miłości, bez goryczy. Bóg powiedział, satis, wystarczy małżonkowie. Posłuchajcie mnie, chcę tylko miłości, a nie goryczy. I zapowiada, oczyszczę ją, obdarzając was łaską wzajemnego przebaczenia na wzór tego przebaczenia, jaki otrzymaliście ode mnie. I dziś przechodzę do tego kazania. Głębokie i całkowite przebaczenie. To dziś nastąpi po naszych nieszporach. Małżonkowie, Umiłowane dusze, które połączyłem miłością na wzór miłości boskiej. Chcę was obdarzyć największą łaską, jakiej potrzebujecie, jakiej potrzebuje wasze małżeństwo. To się dokona między szesnastą a dziewiętnastą. O dziewiętnastej przyjdziemy wszyscy pod brzozy na Górny Zamek. Mamy panią Jolusię ukochaną. Kolacja będzie dziś o dwudziestej. Spróbuję tam panie przekonać. A mamy panią Ewusię, to pani Ewusia będzie dowodziła wydanie. Panie Ewusiu, o, o, o dwudziestej. O dziewiętnastej herbatka. Jakieś mam ciastka suche poznajduję, mamy ciasto. Siądziemy sobie pod brzuskami. Pani Jolusia zrobi nam koncert. Mamy tam gotowe organy. Będziemy sobie rozmawiali, ona nam będzie grała Beethovena czy inne utwory. Wtedy się już nacieszymy tym pokojem wielkiej miłości. Weźcie z sobą też koniecznik, ten nowy. Tam mamy takie piękne śpiewy gregoriańskie i, i tezę, krótkie utwory. Przez dwadzieścia minut sobie na koniec ona nam będzie grała, a my sobie pośpiewamy. Ubi Caritas, Misericordias, takie różne piękne, melodyczne przerywniki, mamy gotowe teksty, aby się nacieszyć łaską przebaczenia. Radość przebaczenia dziś o dziewiętnastej. Skoro Bóg zapowiada, że chce was obdarzyć największą łaską, jaką potrzebuje wasze małżeństwo. Dziś to dostaniecie. Ta łaska, mówi Bóg, Pan Jezus, zaowocuje pokojem i radością w waszych sercach. Na powrót będziecie umieli się śmiać. Wszystkie ciernie, jakie są wbite w wasze małżeńskie serce, wyjmę i rany osuszę miłością. To przebaczenie. Tu nas będzie uczył, na czym to polega, jak to mamy zrobić. Podyktował specjalną modlitwę, lekarstwo. Bóg zna, znając nas, wie, że czasami jesteśmy super toporni, więc, moi drodzy, przewidział i tą ewentualność, że będzie zalecał, dopóki ci nie przejdzie przebaczenie, nawet i pół roku, codziennie musisz tą, tą modlitwę powtarzać. Aby wybić, wyleczyć siebie, bo są różne stopnie naszego zranienia. I mówi jasno Pan Jezus, przebaczam wam wszystko i pragnę, abyście również wspaniałomyślnie przebaczyli swoje sobie nawzajem. To przebaczenie musi wynikać Z miłości i zrozumienia, że cierpienie, które, którego doświadczyliście od osoby ukochanej, zraniło ją samą jeszcze bardziej. To temat do niejednego mojego kazania, to zapisuję fiszkę, bo mówiłem, tajemnica iniquitatis, mysterium iniquitatis, cierpienie. Tu Pana Boga proszę o pomoc, by zrozumieć tą prawdę, że ten, kto zadaje cierpienie, jest jeszcze bardziej zraniony. Bo nam się wydaje, że nam uszło, że my sobie upuścili parę i mi lżej. Nie, to nieprawda. Ty jesteś bardziej zraniony. Do tego trzeba czasu, żebym to jeszcze głębiej zrozumiał i mógł wam to pokazać w bardziej, w sposób jeszcze jaśniejszy. Stąd mówi Pan Jezus, nie czas rozsądzać rozmiary win. Wczoraj przeżyłem piękne spotkanie z jednych z was. Jedno i drugie podaje pewne rzeczy. Ja tak patrzę na nich i mówię tak, pikuś, to co macie, to pikuś. To jest tak niewiele. To w porównaniu z innymi kazusami, to wyście się powinni tulić coś na siebie. Ale nakazałem wysłuchać to, co Pan Jezus powiedział żonie, to, co powiedział mężowi. Jesteście od krok od pełni szczęścia, a wy mi tu szaty rozrywacie. Dzisiaj dołożymy do pieca i koniec roztrząsania win. Nie ma, skończyło się. Płacimy ofiarę za jakąś ustaloną za minę lata, a od jutra ktoś by wybryknął dziesięć złotych i od razu modlitwa. Dzieci, wiecie, jaki piękny powstanie kielich Ducha Świętego? Jak tak dalej pójdzie, to to my uzbieramy na kielich całego złota. Będzie szczery. Prawdopodobnie kielich pod Ducha Świętego będzie ze szczerego złota. Bo przeważnie za pierwsze wypominki wszyscy dają po pięć stówek. Za lata. Po pięćdziesiąt złotych od osoby. Nie, po pięćset złotych. Albo później już jest mniej, no ale to jak się porozlicza. Nie czas roztrząsać rozmiar i ro, roztrząsać rozmiar win. To zadanie dla Boga. Ale mogę wam tylko zapowiedzieć, że w chwili swojej śmierci zobaczycie wyraźnie, jak wasze postępowanie, słowa i myśli doprowadziły do upadku waszego współmałżonka. Dziś osądzasz męża, czy osądzasz żonę, mówisz mamusi, bratu, koledze, wszyscy ci mówią, masz rację, przyłóż. Ty, a nas sądzi, będzie odwrotnie. Wiecie, jak będzie w kufer grzało?
Wiecie, co się wtedy dzieje, kiedy nie możesz już ust otworzyć, a Bóg ci pokazuje rozmiar wir, które sprawi, że twój małżonek współupadł. A tam lecą zaraz cyferki, nie? Jeden raz wypomniałaś piętnaście lat. <laughs> To leci, to wiecie, bo to dwa ekrany. Rodzaj winy i, i, i tam, bo tam jest tylko sprawiedliwość, rozumiecie? Ty jak będziesz patrzył na dolną cyferkę, to osiwiejesz, do reszty, bo tam lecą tak lata czyśćcowe szybko. Bóg to jasno ustalił. To zadanie dla Boga. Ale mogę wam tylko zapowiedzieć. A jak Bóg tak mówi, no to tam nie jest wesoło w tym rozliczeniu, że w chwili śmierci swojej zobaczycie wyraźnie, jak wasze postępowanie, słowa, myśli doprowadziły do upadku waszego małżonka, który upadł i poniósł całą należną karę, podczas gdy wina wcale nie leżała po jego stronie. Rozumiecie? Współmałżonek był niewinny, ale wina jest po twojej stronie. To będziesz płacił czy płaciła podwójnie za winę i za grzech małżonka, bo ten, co grzech cudzy, jest zawsze razy dwa. To coś ty zawalił i kto co przez ciebie zawalił. Dlatego pocieszam was, że w wielu naszych przypadkach, jak tu nabroimy na ziemi dużo, a utoniemy, to na pewno pójdziesz do celi, która się nazywa bulbul tonę. Bo to zło na ziemi jeszcze na ciebie pracuje. Że ogień czyśćcowy nie nadąża oczyszczać, więc jesteś w celi łodzi podwodnej, bulbul tonę. Jesteście współodpowiedzialni jedni za drugich. Gdybyście bardziej miłowali, nikt nie musiałby upadać i błądzić. Zapewniam was, że jeśli zadaliście sobie rany, to nawzajem. Jak sąd świecki, sędzia, który nie jest Bogiem, może powiedzieć, że w materii małżeńskiej wydaje sprawiedliwy osąd? To jest jedno wielkie kłamstwo. Skoro są dwaj, tworzą wspólnotę, jak może być tylko jeden winny? Bóg tu jasno precyzuje, precyzuje, że moi drodzy, zapewniam was, że zadaliście sobie rany, to nawzajem. Najpiękniej to wyraża, wyraża nasze porzekadło. Przygadywała motyka gracy, a obydwa jednacy.
Nie mówię tego po to, abyście teraz wytykali sobie nawzajem winy i racje. Nigdy więcej tego nie róbcie. Jedna i druga osoba powtarza na głos za mną, dwa razy. Nigdy więcej tego nie róbcie. Powtórzcie. Druga aklamacja. Nigdy tego więcej nie będę robił. Nigdy tego więcej nie będę robił. Czyli wypominki. Jak to Duch Święty przygotował tą ideę wypominków małżeńskich. Przyjmijcie prawdę, że jest tak, jak mówię. Zamknijcie przeszłość w moim sercu. Cieszę się, że ksiądz Andrzej ma kolejkę do spowiedzi, bo ten dzień dzisiejszy czy jutrzejszy jest przed na spowiedź. Zamknijcie przeszłość w moim sercu, które musiało ją wycierpieć, aby za nią zadośćuczynić. Jeżeli żal wam sobie waszych, was samych z powodu cierpień, jakich doświadczyliście, żałujcie również tego, który zadał wam cierpienie, bo jego rany są jeszcze dotkliwsze. Uleczę je wszystkie te rany waszymi rękoma, bo dziś sobie dotkniecie się, słowami, bo je wypowiecie i w pewnym momencie eksploduje w was miłość i się w kaplicach tak do siebie przytulicie i jeszcze na pewno na głos popłaczecie, którą się wzajemnie obdarzycie. Jeśli chcecie doświadczyć mojej łaski i przestać cierpień z powodu dawnych ran, a zacząć, zacząć się cieszyć sobą nawzajem, doświadczając szczęścia wspólnego życia, unikajcie przede mną, uklęknijcie przede mną i patrząc na krzyż odmówcie tę modlitwę. I tę modlitwę będziecie odmawiali. Jezu, który z powodu mojej niedoskonałej miłości zawiesiłeś, zawisłeś na drzewie krzyża, aby zapałać, zapłacić za mój egoizm i grzechy własną doskonałą miłością, przebacz mi. Przepraszam, że kochałem Cię zbyt mało, choć zasługujesz na doskonałą miłość. Dziękuję Ci, że poświęciłeś dla mnie swoje życie i mimo to kochasz mnie nieprzerwanie i chcesz spędzić ze mną wieczność. Tę modlitwę najpierw wypowie mąż do żony. Patrząc na, na, patrzy na krzyż, myśląc o żonie. Później tę samą modlitwę powtórzy, moi drodzy, żona. Ja również doświadczyłem zła i cierpienia, ale mając Ciebie ukrzyżowanego przed oczyma, ja również przebaczam całkowicie i bezinteresownie.
Osobie, którą kocham, mojemu współmałżonkowi. Wiem, że jeśli zadał mi ból, to z powodu własnej słabości, wpisanej w ludzką zranioną naturę. Przez tę słabość człowiek nie miłuje doskonale. Ucieka przed bólem za wszelką cenę, raniąc przy tym innych. To nie z powodu złości, ale wielkiej ludzkiej mizerności. Nieprzyjaciel wtargnął pomiędzy nas i próbował zniszczyć naszą miłość. Zbyt mało chroniliśmy się przed jego przebiegłością pod Twoimi skrzydłami. Amen. Resztę dokony, dokończę, to mi zajmie dwadzieścia minut, dotrzymam normy w czasie nieszporów.